Telefon z Dual SIM ma miejsca dla dwóch numerów telefonicznych. Można używać numeru prywatnego i służbowego w jednym smartfonie. Szczególnie godny polecenia jest aktywny Dual SIM. W tym zestawieniu polecamy pięć dobrych smartfonów z Dual SIM w różnych cenach. Galaxy M dwadzieścia jeden to najciekawszy, tani smartfon z Dual SIM. Jeśli masz maksymalnie tysiąc złotych na telefon i chcesz te pieniądze wydać najlepiej jak się da, to zupełnie szczerze kup Galaxy M dwadzieścia jeden. Długi czas pracy na baterii, duży wyświetlacz AMOLED, bardzo dobre aparaty, nagrywanie filmów cztery K, łączność N F C do płatności zbliżeniowych w sklepach, dwa miejsca dla kart SIM oraz oddzielne miejsce dla karty pamięci microSD. Dobra jakość dźwięku na wyjściu słuchawkowym trzy i pół milimetra, szybkie działanie i nowy system Android dziesięć z One U I dwa. Galaxy M dwadzieścia jeden to bardzo dobry, tani smartfon z Dual SIM. Telefony Redmi słyną z dobrej relacji ceny do możliwości. Redmi Note Pro idealnie pasuje do tej definicji. Łączy bowiem nowoczesne komponenty z dobrą funkcjonalnością, a na start kosztuje niecałe tysiąc trzysta złotych. Warto pochwalić też szybkość działania programów i systemu dzięki zastosowaniu sześciu gigabajtów RAM, dobrego procesora Snapdragon siedemset dwadzieścia G i szybkiej pamięci masowej. Naturalnie ma Dual SIM, a do tego N F C do płatności zbliżeniowych, dobre aparaty z tyłu i z przodu oraz system Android dziesięć. Akumulator wystarcza na półtora do dwóch dni, czasem nawet więcej. Ten telefon można określić jako dobry dla większości osób. Oferuje bowiem dobry wyświetlacz do filmów, dobry procesor do gier, dużo pamięci, łączność N F C do płatności zbliżeniowych w sklepach, miejsce na dwie karty SIM, długi czas pracy na baterii dwa do dwóch i pół dnia oraz robi dobre zdjęcia i filmy. Ma nawet klasyczne wejście słuchawkowe trzy i pół milimetra. To po prostu dobry smartfon z Dual SIM na każdą okazję. Nowy iPhone z Dual SIM, wodoszczelny, bardzo szybki, z bardzo dobrym aparatem, nagrywaniem filmów cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę, a do tego lekki, mały, bardzo wygodny w obsłudze. Możesz go mieć już za około dwa tysiące złotych. Tak, tak, chodzi tutaj o nowego iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia. Ma procesor z iPhone'a jedenaście Pro i działa szybciej oraz płynniej od większości konkurentów, a obudowę wzięto z iPhone'a osiem, by zmniejszyć koszty. Efekt jest rewelacyjny. iPhone S E dwa tysiące dwadzieścia to najbardziej optymalny w zakupie nowy iPhone z Dual SIM. Warto jednak wyraźnie zaznaczyć, że jednego numeru można używać na karcie Nano SIM, ale drugim musi być eSIM. To nowoczesny, bardzo wydajny smartfon z N F C do płatności zbliżeniowych. Jego jedyną wadą jest mała bateria, wystarczająca na góra jeden do półtora dnia działania.
W Polsce marka OnePlus jest znana nielicznym, ale ci, którzy mieli przyjemność używać tych smartfonów, wiedzą, że należą one do najszybszych. Zupełnie szczerze, jeśli jedną z najważniejszych rzeczy dla Ciebie jest szybkość działania telefonu, to po prostu kup nowego OnePlusa. W zasadzie nawet starsze modele siedem i sześć też działają fenomenalnie szybko. Gry, filmy, programy, system. Wszystko śmiga na tym smartfonie aż miło. Ma też dobre aparaty z nagrywaniem filmów cztery K, duży, bardzo dobry wyświetlacz AMOLED dziewięćdziesiąt herców i całkiem niezłą baterię. To świetny telefon z Dual SIM, który warto kupić. W artykule, do którego link znajduje się w opisie, znajdziecie więcej polecanych modeli telefonów z Dual SIM. Przygotowaliśmy tam dla Was również wyjaśnienie, czym jest Dual SIM oraz jakie są jego rodzaje.